Siema, siema, witam widzowie w kolejnym odcinku na kanale z Horizona. Dzisiaj zajmiemy się już głównym wątkiem fabularnym. Idziemy sobie odnaleźć Olina na wykopaliskach, a to już tuż tutaj za rogiem. Nie wiem, czemu mnie droga prowadzi tam, jak to jest tutaj. No i co, jesteśmy już po akcji z Erendem. Także obie misje poboczne, które potrzebujemy do skończenia głównego wątku, mamy zrobione. To teraz wystarczy już tylko kontynuować fabułę. No i dobra, wchodzimy na te wykopaliska, to już tutaj.
To o to ci chodzi? Przywrócić pradawne rzeczy do życia?
Ich moc nam służy.
Maszyny demony wprost z podziemi? To istny koszmar.
Koszmar, tak. Najgorszy koszmar naszych wrogów spełniony. Tak, powstań!
A!
Chciałam złapać go samego.
One nas wszystkich zniszczą!
One zniszczą tylko naszych wrogów i oddadzą odebrane nam.
Fokus przestał działać.
Przeszukać teren. Mamy intruzów!
Musisz mi wybaczyć, Aloy. Nie dałaś mi wyboru.
Kto mówi?
Ktoś zainteresowany. Mają wyłączone fokusy, ale to się może zmienić. Reszta należy
Kto mówi?
No i dobra, trzeba się rozprawić z tymi maszynami. Sobie tylko zrobię strzały na szybko. Dołożę kilka. Dobra. Aha, on się sam przewrócił, prawda? Dobra. Nie ma co tu więcej skanować, jedziemy. Boom.
A ta Nora marzyć?
A skąd ty wiesz, jaka nora, jak ja tu dopiero wszedłem, gagatku?
Zabić! Nie! Straciłeś szansę.
Nie, no teraz to mnie zdenerwowałeś. Ej, co jest z moim aimem?
No. 2 dni przerwy od grania na padzie i są lekkie problemy trochę. Z celnością.
Nauczę cię krwawić.
Tak? Okej. Zapamiętam to. No i dobra, od razu wjeżdżam do lina cios z góry. Aj, niestety. Nie tym razem.
Przyrzekam, powiem ci wszystko.
Wiem o tym. Zabójcy, którzy przyszli podczas próby. Kim oni są?
Zaćmienie, coś jak święty zakon, kult, odłam Kardża Cienia.
Kardża cienia?
Chociaż nie przypominają innych Kardża, nie modlą się do słońca, czczą coś w rodzaju diabła.
Nic mnie nie obchodzą ich przesądy.
O, to żadne przesądy czy coś. Ich diabeł jest prawdziwy, ma imię, głos, przeraźliwy głos. Robią, co im każe.
Ten diabeł, którego zaćmienie wielbi, ma imię?
Hades, tak go nazywają.
Hades. Słyszałeś, jak przemawia?
Jak metal kocham, słyszałem. Jeden raz, jak cię ujrzał. Ten głos. Zimny, straszny zgrzyt, co drapie w kościach i drąży trzewia. Metaliczny, ale inny niż coś, co można wykuć w kuźni.
I co powiedział?
Wykryto zagrożenie systemu. Tylko trzy słowa, ale głosem samego diabła.
Czemu zaćmienie odkopuje starożytne maszyny? I jak je uruchamiają?
Myślałem, że to na części, ale oni je wskrzesili. Wkładają do środka jakieś urządzenie po to, żeby Hades mógł szeptać do nich i wzywać je z zagrobu.
Miałam okazję z nimi walczyć. Coś jeszcze?
Tak, te, z którymi walczyłaś, to skaziciele, ale są i inne, o wiele większe, najeżone dawną bronią. Nazywają je uśmiercaczami. Widziałem je tylko zakopane w ziemi, ale po dzisiejszym wszystko jest możliwe.
Wygląda na to, że szykują armię.
Jeśli tak, świat czeka zguba. A ja kopałem grób.
No niestety. Wykopałeś sobie grób.
Zabójcy z zaćmienia ruszyli za mną, bo pomylili się. Szukali starszej kobiety z krótkimi włosami. Kim ona jest?
Nie wiem. Mój fokus pokazał ją raz w ruinach Ustronia. Może tam ją znajdziesz.
Widziałeś ją w ruinach? Jak?
Tam były drzwi, a obok nich jakieś dawne urządzenie, które zawierało obraz kobiety. Mój fokus zapisał położenie. Wyglądasz jak ona. To twoja matka?
Ja tutaj zadaję pytania.
No, nie interesuj się, dobra.
Czego chcą ci kultyści z zaćmienia poza mną?
Nie mówili, ale skoro Carja mają wojnę domową, pewnie chcą obalić króla i przejąć południk.
Co mam z tym wspólnego?
Nie mam pojęcia.
Podczas próby ktoś po mnie przyszedł. Wysoki, silny, martwe oczy.
Hilis.
Kim on jest?
Groza słońca. Zbieracz trupów, jak go nazywali, za czasów szalonego króla. Szkoda, że z nim nie zdechł. A teraz przewodzi zaćmieniu. Mówię ci, to najgroźniejszy drań pod słońcem.
Dobra, czas go osądzić.
Wiem wszystko. Czas z tym skończyć.
Nie będę błagał o życie. Ale jeśli masz litość, uwolnij moją rodzinę. Proszę.
Gdzie ich znajdę?
Mój fokus zapisał położenie. Zawsze są tam straże. Ale widzę, że sobie poradzisz.
Nie, no oczywiście pozwolę mu żyć, no bo przecież szkoda, żeby jeżeli jakby ktoś robił misję tą właśnie poboczną, gdzie trzeba uratować jego rodzinę, no to przecież szkoda, żeby rodzina miała wrócić do domu bez ojca, nie? W sensie bez ojca, bez męża tam. No, dobra, odkupienia idziemy.
Musisz się bardzo postarać, żeby odpłacić za wyrządzone zło.
Oszczędzisz mnie? Po tym, co zrobiłem?
Tak. Rozpocznij nowe życie. Tym razem lepsze.
Zatem przez resztę życia będę twoim dłużnikiem.
Idź tam, gdzie trzymają twoją rodzinę i czekaj na mnie. Niech będą pierwszymi, których ocalisz.
Nie zasłużyłem na litość, ale oddam życie, żeby na nią zasłużyć. Będę czekał na ciebie.
No. I oby tak dalej. Oczekuję poprawy z twojej strony. Dobra. Co tu leżało? Aha, tu chyba starożytne naczynie było, dokładnie. A, zbiorę sobie coś tam, bo kurczę. Ostatnio cienko u mnie z materiałami. Znaczy nie, no coś tam mam, ale mogło być lepiej. Dobra. Czekajcie, do ustronia stwórcy się muszę udać, a to jest aż tam daleko. Ale jak dobrze pamiętam, to chyba Sylens będzie chciał tu z nami jeszcze pogadać, chociaż może nie.
Dobra, jakby się coś zmieniło w trakcie mojej drogi na to miejsce, to dam wam znać. Tymczasem.
Ustronie Stwórcy. To już niedaleko. Olin widział podobną do mnie kobietę na starożytnym urządzeniu. Jeśli to naprawdę moja matka, dlaczego ślady po niej rozrzucone były tak daleko od terenów Nora? Nie pojmuję tego, kim ona jest.
Nazywa się Elizabeth Sobek.
Ty znów mnie szpiegujesz? No dobrze, mów. Co o niej wiesz?
Nie zbaczaj ze swojej drogi, a wkrótce poznasz ją równie dobrze jak ja. A może i lepiej.
Albo nożem i po sprawie.
Tylko uważaj. Ustronie Stwórcy roi się od siepaczy zaćmienia. Aby pomóc ci w starciu z nimi, pozostawiłem trochę przydatnych rzeczy przy ruinach. Twój fokus wskaże ci miejsce.
I dobra. Otrzymaliśmy informację od tajemniczego gościa, który kontaktuje się z nami przez Focus Aloy. <clears throat> No i co, jestem już prawie że na miejscu. Chwilę tam coś poddymimy jeszcze w tym odcinku na miejscu i będę kończył. Trzeba sprawdzić, czegoś się tam dokładnie dowiemy. No, ale jak się kraina pięknie zmieniła z pustyni na zimę. Coś pięknego. Dobra, zobaczę, co tam za staw mi zostawił ten gagatek. Klasycznie, pewnie to samo.
Dokładnie tam, gdzie mówił. Niezły wybór. To się może przydać.
No i dobra. O, czekajcie.
Czemu to robisz?
Bo chcę, żeby ci się udało.
No i dobra.
Pomyślnych łowów. Jeszcze porozmawiamy.
Czekaj! A niech go. Skażone czujki, pełniące funkcję strażników. Zaćmienie i skażone maszyny współpracują ze sobą. Zaćmienie, dokładnie tak jak powiedział.
Do spania.
Złomiarze już dawno wyniosły wszystko wartościowe, ale nie pradawnych śpiących.
Do spania. Dobra, czy ja chcę tu wjeżdżać na cicho? Nie, no chyba nie.
Te wykopaliska są ogromne.
Patrz, tam widziałem!
Ale utkaj piździoszkę, a nie się coś drzesz.
Wykopywanie pradawnych.
Wydobyć.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, po co on w ogóle coś krzyczał. No i dobra, z tego co mi się wydaje,
Co przedwieczni tu robili?
to tutaj zaraz będzie właśnie mój ulubieniec. I skaziciel. Czekaj, czy ja do niego dostrzelę z takiej odległości? Tak jest. No, tak jakbym coś tu słyszał, no właśnie.
Dobra.
Nie mogłem tego przeskanować, ale słyszałem, że coś tu jest.
Z nimi południk będzie na powrót.
Dobra, hop. Oj. Oj, oj, oj. Ale fleszyk.
To twój koniec.
Tak? Okej. No i dobra, to chyba wszyscy. No nie gadaj, że się szczur jeszcze złapie na szczura. O, no i elegancko. Nie, no że kolejny? No nie mogę sobie odpuścić
Ach, aż mnie swędzi z wina.
takiej zdobyczy. No i dobra widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.